Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie nauczymy się sidewinder Webstera. Jest to wariacja już trochę bardziej zaawansowana Webstera i bazuje ona na łamanym Websterze, czyli tej drugiej wersji Webstera, gdzie będziemy przeciągać sobie tak samo rotację jak w łamanym, z tym, że tylko i wyłącznie jedną nogą, drugą nogę będziemy mieć podkuloną i będziemy w połowie ruchu próbowali wypchnąć biodra i prostą nogę lewą w moim przypadku pociągnąć do ziemi, a prawą przytrzymać podgiętą w górze, czyli coś takiego. To już jest troszeczkę bardziej zaawansowany ruch, ale jeżeli dobrze kumacie Webstera, dobrze kumacie łamanego Webstera, to jak najbardziej jest on prosty do zrobienia. Pokażę Wam tutaj szybką formę levelowania tego skoku i pokrótce tylko wyjaśnię, jak ustawić dobrze ciało, ponieważ to jest bardziej zaawansowany ruch, on po prostu wymaga dobrych podstaw. Macie dobre podstawy, bez problemu wejdzie, jeśli nie, będziemy, będziecie mieć z nim problemy. Czyli na początku robimy sobie zwyczajnego Webstera, potem robimy sobie wersję łamaną i na końcu próbujemy podkulić naszą prawą nogę. Po tym jak już przejdzie przez głowę, czy jak przejdzie już ładnie nam za głowę, podciągamy ją sobie do siebie i prowadzimy wszystko wyprostowaną lewą nogą do samej ziemi. W ruchu dodatkowo też staramy się grupować, także też próbujemy się złapać pod naszą lewą nogę, jak robimy z lewej nogi oczywiście, po to, żeby nam się łatwiej było przekręcić, żeby szybciej przekręcić cały skok. To też pomaga troszeczkę mocniej zaakcentować ten wykop, to otwarcie, które robimy pod sam koniec, żeby móc też pewnie wylądować na tej nodze. Ze względu na to, że jest to ruch troszeczkę bardziej rozciągnięty niż zwyczajny X dwa Webster, możecie sobie również pomóc delikatnie wyższym wyskokiem podczas wykonywania tego Xa. Uważajcie tylko, żeby za wysoko nie wyskakiwać, ponieważ nie chcemy przeciążyć naszego kolana i nie chcemy totalnie się skupiać na tym, żeby tylko z puncha to kręcić. Potrzebujemy też również tego domachu naszą prawą nogą. Także wybalansujcie sobie mniej więcej taką wysokość, na której będzie troszeczkę więcej podbicia z puncha lewą nogą i troszeczkę więcej machnięcia, tak żeby to machnięcie dalej prowadziło to przejście, a nie sam punch. I to tyle, jeśli chodzi o sidewinder Webstera. Tak jak powiedziałem na początku, jest to trochę bardziej zaawansowany ruch. Dobrze złapcie te podstawy, dobrze złapcie Webstera, dobrze złapcie X dwa Webstera łamanego i bez problemu zrobicie sobie ten skok. Jeżeli też macie z nim problemy, możecie sobie na początku nauczyć się tego sidewindera, robiąc go z dwóch nóg, tak normalnego Webstera albo normalne salto w przód. Zobaczcie sobie na samym salcie. Próbuję się złapać w undertucka, tak samo jakbym robił łamane salto i po prostu moja lewa noga jest wyprostowana, moja prawa noga jest podkulona i na końcu próbuję sobie otworzyć biodra. Czyli robię dosłownie to samo, co w łamanym salcie.
Tylko że z jedną nogą w rotacji. I to tyle, jeśli chodzi o ten ruch. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w kolejnym filmie.